I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment.
Dzień dobry, dzień dobry.
Can we stay here?
Zobaczcie, jaką mgłą nas dzisiaj świat przywitał. W podglądzie i tak widzę, jakby ta mgła była mniejsza niż w rzeczywistości, no ale i tak, i tak widać, że jest. Mgła to, słuchajcie, jest takie niesamowite zjawisko. Już nie mówię nawet ze względów, jak powstaje, no bo to jakby wiem po prostu, jak powstaje, ale od razu świat się robi taki <laughs> tajemniczy, tak jakby po prostu przez mój łódzki bidny ogródek miał zaraz przejść dziewiętnastowieczny Sherlock Holmes, jakiś portal z Londynu i od razu, od razu po prostu mogliby tu kręcić, nie wiem, co najmniej ojca Mateusza. Dobra, słuchajcie, coś mi się zbiera od rana na takie <laughs> gadanie. Zobaczcie, co, co się stało z moim wczorajszym nieprzyjacielem. Tak będę trzymać, może nie będzie widać. Aczkolwiek wczoraj mówiłam o naturalności na YouTubie, więc y, podkrążone jeszcze od snu oczy, nieprzyjaciel na czole. Takie są właśnie, tak, tak, tak to właśnie jest. No dobra, chciałam wam pokazać tą mgłę. Ja właśnie się obudziłam i od razu przyszłam po prostu nagrać, żeby nie opadła. E, więc teraz e, idę sobie zrobić śniadanko, kawkę i, i rozpocząć jakoś ten dzień.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever.
Forever, forever.
Boże, jak ten mój zajad cały czas wygląda, powiem wam, że nie mogę sobie z nim poradzić. On po prostu nie chce zniknąć. Już łykam witaminę B. No ale... No ale zawsze właśnie takie zjawiska pogodowe mnie tak... Mm, w ogóle przyroda, nie tylko zjawiska pogodowe. Ogólnie przyroda, natura mnie wciąż zachwyca na nowo. Wiecie, ja potrafiłam iść pod tą górę w Karpaczu i po prostu każdym drzewem się zachwycać, że o Jezus, jaki jesteś piękny, o Jezus, a ty jaki jesteś piękny, o Boże, znowu ośnieżone drzewo. Wiecie, o co mi chodzi. I, e, no i, i, i mimo, że pewnie w swoim trzydziestojednoletnim życiu widziałam mgłę jakieś plus minus sto razy, no to też tak właśnie zawsze, że tak, o ja, jaka mgła, o ja, nic nie widać. No, to są takie właśnie zachwyty normalnością. I chyba o to chodzi w życiu, wiecie co? Żeby ono nas cały czas w jakiś sposób zaskakiwało i, i tak właśnie zachwycało. Oho, pan kurier do mnie przyjechał. Słuchajcie, yy, mam paczkę, jak widzicie, z H M u. W zeszłym tygodniu było jakoś minus dwadzieścia procent na cały koszyk w H M-ie. Yy, I wzięłam coś do domu z H M Home. I właśnie przecięłam już folię i sobie otworzymy. Oho, w paczce jest mniejsza paczka. No tak zabezpieczona bardzo słabo. A jest tam dzbanek i talerz, więc mam nadzieję, że nie jest stłuczony. No dobra, zobaczymy. Cześć, Bunieczku. W ogóle wczoraj, wczoraj wieczorem wymyśliłam, jaką fryzurę ma Bourbon. Bourbon? Słuchajcie, Bourbon ma fryzurę na Marka Mostowiaka. <laughs> Tak się z tego śmiałam. No dobra, na szczęście mój strach był e, niepotrzebny, bo wszystko przyszło całe. Zobaczcie, jaki piękny półmisek. Taki z kamionki oraz dzbanek. No przepiękny. Ja uwielbiam, słuchajcie, takie kamionkowe rzeczy. Cudo. Ekstra. Jeszcze na taras będzie wyglądało mega. Jakiś tutaj sok, wodę z miętą, coś takiego można wlać. Tutaj porozkładać jakieś przekąski wieczorne. No mega. No i na śniadanie, i na jakieś, nie wiem, Wielkanoce, nie Wielkanoce. Bardzo fajnie. A jeszcze udało się trochę taniej, bo te rzeczy, wiecie, też nie są jakoś... Może nie są jakoś super drogie, a mąż do mnie pisze, ale też nie są jakieś super tanie. A minus dwadzieścia procent to zawsze na propsie.
No dobra, no i dzień dzisiaj, słuchajcie, zaczynam od ogarnięcia w pracowni, bo ostatnio sporo tutaj się działo fajnych, twórczych rzeczy. No i też jest taki właśnie twórczy bałagan, więc będę to wszystko za chwilkę sprzątać, ogarniać. No i będę mogła mieć wtedy porządek do nowych twórczych spraw.
I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop
No dobra, słuchajcie, zaczyna powoli być widać biurko. Jeszcze tutaj jest sporo rzeczy do oczywiście uprzątnięcia, ale tutaj już przynajmniej ta część w miarę zaczyna wyglądać. Tam sobie zrobiłam kawkę, bo powiem wam, że wrócę się może do was na chwilkę. Eee, wydaje mi się, że trwa wiosenne przesilenie i ja je w tym roku jakoś bardzo odczuwam, naprawdę. Podobno czytałam tak wczoraj, że jest trochę to tak, że e, przez ostatnie lata, wiecie, nie mieliśmy za bardzo w kraju takiej zimy, zimy i takiego bardzo wyraźnego e, podziału pór roku, przez co te przesilenia były e, też mniej odczuwalne. E, a teraz właśnie przez to może, że ta zima jednak była taka całkiem porządna. No i ta pogoda się bardzo nagle zmieniła, bo chyba w jednym tygodniu było minus tam dziesięć, a w następnym <laughs> było plus piętnaście. No to wiecie, to jest amplituda temperatur rzędu prawie trzydziestu stopni na, na przestrzeni tygodnia. No to ja jakoś tak powiem, naprawdę, w tym roku bardzo odczuwam i to y, objawia się tym, że no od rana mam w ogóle mnóstwo energii, jak to, jak to zawsze, robię, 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 po czym nagle przychodzi jakaś taka właśnie trzynasta godzina, bo teraz mamy trzynastą i mnie ścina po prostu z nóg. Nagle jestem półprzytomna, chodzę jak takie zombie. No i ja zazwyczaj piję tylko jedną kawę dziennie, a ostatnio nawet dochodzi do trzech, więc tak to wygląda.
the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever, forever, forever.
I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment.
No dobra, słuchajcie, już tą stronę tutaj całą udało mi się, och, jak nagle się jasno zrobiło, poogarniać. Posprzątałam wszystko. Blat jest czysty i gotowy do kolejnych prac. Wiecie co, chyba zejdę teraz na dół za chwilę, pod, podszykować sobie trochę obiad, żeby już czekał i żeby później mi po prostu nie zajmował czasu, ale chciałam wam Chciałam wam pokazać jeszcze jedną rzecz, którą zrobiłam wczoraj, a wczoraj już nie miałam jak wam pokazać, bo po prostu mm, to jest w małym pokoju z szafą, mm, którego ogólnie nie pokazuję, bo to jest głównie pokój typu składzik, e, ale e, tam jest nasza szafa ubraniowa, taka wiecie, e, duża. E, I tam mamy tylko jedno takie małe światło, bo ten pokój ogólnie no, jest nie, nie, nieogarnięty i nieurządzony. I po prostu jak było ciemno, to już było za ciemno, żeby cokolwiek pokazywać. E, więc e, oczywiście, że wczoraj miałam tylko poukładać te ubrania i już nic więcej z nimi nie robić, nie, nie, nie bawić się w żadne, e, wiecie, wiosenne porządki, or-, reorganizację czegoś i tak dalej. Ale oczywiście nie do końca się to udało i właśnie wprowadziłam jedną zmianę w organizacji tej szafy, o której Wam zaraz właśnie powiem. No dobra, nie zdradzając za dużo z bałaganu, który panuje w pokoju, to powiem Wam, że no tutaj ta szafa wygląda tak, że z tej strony jest wieszak na ubrania. No i tutaj wiecie, głównie wiszą sukienki, koszule, jakieś takie swetry, kardigany, męża koszule, moje koszule. I tu jeszcze jest taka wstawka na bieliznę. A z tej strony to, to jest chyba siedemdziesiąt pięć, nie, to jest chyba sto metrów, Boże, sto metrów, tak, sto kilometrów. To jest setka, a to jest pięćdziesiątka. Cała szafa ma metr pięćdziesiąt, tak. No i tutaj są półki i powiem Wam, że jakby, jak będę robiła garderobę, już garderoba jest tam za ścianą, o tam, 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 miejsce na garderobę, no to wiadomo, że słuchajcie, szuflady nie mogą być do sufitu, no bo byłyby w ogóle nieużywalne, ale do tej wysokości gdzieś, gdzie właśnie jeszcze one dadzą radę, czyli mniej więcej tak do pasa naszego, to będę miała same szuflady, bo one są dużo bardziej wygodne niż półki, szczególnie te półki są tak głębokie, że po prostu no, no to nie ma sensu, naprawdę. To jest totalnie niewygodne i nieużyteczne. Ta szafa w ogóle, jak już będzie garderoba, to pójdzie mm, do dużej łazienki jako taka gospodarcza szafa. E, tak przynajmniej myślę.
No ale na razie, póki nie ma garderoby, to jest naszą szafą ubraniową. No i właśnie stwierdziłam wczoraj, że kurczę, skoro nie ma tu szuflad i nie mam jak przetrzymać tych rzeczy w szufladach, to sobie te szuflady stworzę. Mianowicie, po prostu jak widzicie, wprowadziłam tutaj na każdą półkę e, po prostu karton po czymś. Tutaj mam akurat na przykład karton po emu, a te takie e, no, ekologiczno-prostokątne są raczej po gałganach wszystkie. No i tutaj też po jakichś tam butach, bo już mi zabrakło. Oczywiście fajnie by było, jakby wszystkie były jednakowe, no ale nie miałam tyle jednakowych kartonów. No i widzicie, tutaj na przykład jest półka z moimi jeansami i tutaj właśnie w karton wsadziłam sobie wszystkie moje jeansy. To są, słuchajcie, wszystkie moje jeansy, nie mam więcej jeansów. No oprócz tych, co... Nie, chyba wszystkich. Może jedne są w praniu. Ale wydaje mi się, że tu są wszystkie. Mm, tutaj jest akurat ta taka półeczka na paski, więc ona sobie, ona jest akurat bardzo fajnym rozwiązaniem i, i spoko. Tutaj sobie, słuchajcie, wsadziłam kolejny karton, gdzie poukładałam po prostu wszystkie leginsy i spodenki takie, wiecie, do ćwiczeń sportowe, więc no jest to moim zdaniem dużo bardziej wygodne niż po prostu poukładać to jedno na drugim, tak jak na półce. Bo od razu patrzę, od razu widzę, co mam, od razu wyciągam, wszystko, cała reszta mi nie spada. Więc no jestem e, <laughs> zadziwiająco dumna z tego rozwiązania. Miga mi bateria, więc idę ją zmienić. No dobra, jestem z powrotem, więc tak, no właśnie tutaj mam wszystkie getry i spodenki takie do ćwiczeń. Tu jeszcze mam taką koszulkę moją do ćwiczeń, e, którą też na zmianę z drugą piorę po prostu. Tutaj, słuchajcie, włożyłam e, dresy e, z More'moi. Moje, tam z tyłu są jeszcze takie jakieś e, swetry, których rzadko używam, po prostu włożone, ale jak mówię, już mi zabrakło pudełek, no i też zabrakło mi pudełek, które są tak wymierzone, żeby na przykład dwa się mieściły, tak? No i tutaj na dole też mam jeszcze e, jakieś spodnie dresowe, czyli ogólnie... Cześć kochanie, patrzcie, kto tu przyszedł. Salsetka moja. Mm, Buś też przyszedł zresztą. Więc ogólnie wszystkie rzeczy, które normalnie leżały na tej półce i mnie wkurzały, że są... że do nich dostęp jest po prostu tak utrudniony, teraz są w tych pudłach. No i tutaj na przykład mojego męża bluzy są właśnie poukładane jak to na półce jedna na drugiej, bo znowu zabrakło mi już um, pudeł i to też takiego dosyć większego, no bo wiadomo, na bluzy. O, ale tam już takie mniejsze sweterki e, i mniejsze jakieś bluzy, e, poukład-, no i takie też, których używa zdecydowanie rzadziej, bo on w nich chodzi tak raczej rzadko. E, Poukładałam mu z tyłu w pudle.
No i tutaj też ma właśnie dżinsy poukładane. Tam z tyłu krótkie spodenki i dżinsy takie robocze do garażu yy, i do jakichś tam robót, a tutaj takie wyprane świeże. Więc no myślę, że Ameryki nie odkryłam i, i myślę, że nie wiem, może pełno osób już z tego korzysta i, i w ogóle jestem ostatnią osobą, która pomyślała, że można sobie tak porobić. Ale no ja byłam wczoraj bardzo dumna z tego rozwiązania i myślę, że będzie się ono sprawdzało świetnie. Szczególnie, że właśnie my w szufladach mamy tak poukładane rzeczy i nam się to sprawdza bardzo dobrze. Szczególnie jeśli chodzi o koszulki. Dobra, zeszłam na dół, słuchajcie, już przyszykować powoli trochę obiad. Mam tutaj bulion, który zrobiliśmy wczoraj albo przedwczoraj. Był oczywiście cały czas w lodówce, no bo gotowaliśmy psom. No i tutaj, wiecie, jest wywar po prostu na ponad dwóch kilo indyka, no i oczywiście całej włoszczyźnie, e, liściach laurowych, tam, no wszystko, co się wrzuca do rosołu. E, a tutaj e, przesmażam, tak można by to tak nazwać, dwie puszki pomidorów. Jedną arabiatę i jedną z bazylią. E, no i napisałam Łukaszowi, żeby po drodze kupił małe mascarpone, bo ostatnio właśnie zrobiłam pomidorową z mascarpone, a nie ze śmietaną i była wyborna, więc, e, więc będziemy mieć po prostu pomidorówkę. No i powiem Wam, że wyjęłam też dzisiaj na obiad krewetki. Tutaj mi się odmroziły, właśnie już je obrałam i trzymam te skorupki, bo ja te skorupki wrzucam na masło tak na początek, żeby to masło tak przeszło aromatem od skorupek, no i później dopiero właśnie e, krewetki, ale no ja w ogóle nie jestem głodna, ja nawet na tą zupę nie jestem głodna i tak mówiąc szczerze nie wiem, czy zjemy też krewetki. E, zobaczę, jak Łukasz będzie, jeśli on też nie będzie głodny, to najwyżej zrobię je jutro, a dzisiaj zjemy tylko, tylko zupę. Łukasz też, słuchajcie, już mi... No wczoraj już robił nadgodziny, no i przez to ja też sobie, wiecie, po prostu tam porządkowałam do późnych godzin. No i dzisiaj też zapowiedział, że raczej do końca tygodnia ma nadgodziny, więc no ja też po prostu ten czas wykorzystam na, na <laughs> nadgodziny, na więcej pracy. Mm, więc, więc po prostu pewnie wpadnie coś zjeść. Chwilę posiedzimy i on pojedzie do pracy i ja pójdę dalej do pracy. No ale, ale naprawdę, zjadłam wcześniej pół bułki, pół pierniczka, takiego większego.
E, I, i wypiłam tą drugą kawę, a to chyba nie, nie, nie vlogowałam. E, no wypiłam drugą kawę i po prostu jestem pełna, w ogóle mi się nie chce jeść, więc no zobaczymy, może, może tylko na zupie się skończy. Niech się te pomidory trochę przesmażą. E, ten rosół dobrze podgrzeje, to połączę, zblenduję, później się doda tylko to mascarpone i będzie pycha pychotka zupa. Ja to w ogóle lubię takie zupy, wiecie co, bez makaronu, bez ryżu, bez niczego. Po prostu naj, najbardziej mi smakuje sama zupa. Ale Łukaszowi na pewno będę musiała makaron ugotować, bo on to tak, wiecie, pełna miska makaronu i na to trochę polać zupą. Ja to tam co najwyżej trzy kluseczki na dnie i reszta e, zupy, więc e, tak, e, tak to wygląda, no ale on by się bez makaronu to totalnie zupą nie najadł. No dobra, przesmażę to, połączę i, e, i zobaczymy, o której on przyjedzie. I wtedy dodam to mascarpone, jeszcze trzeba będzie na pewno doprawić. No jak to ze zupą, ale też e, w sumie miałam inny pomysł na ten bulion. Chciałam zrobić taką azjatycką zupę z kurczakiem i chili. Ona bardzo mi smakowała, albo tą zupę z kukurydzy. No ale Łukaszowi tak się zamarzyła pomidorówka, że, że jestem w stanie na to przystać. Szczególnie, że mniej roboty. <laughs> No wiecie, podgrzać pomidory z puszki i zblendować z gotowym już bulionem, to umówmy się, żadna robota. No dobra, to ja tutaj... A, jeszcze chciałam Wam pokazać, bo do tych krewetek, to też myślałam, żeby zrobić taki makaron z krewetkami. Tam dodać jarmużu trochę mm, i różnych innych rzeczy. E, albo i nie, e, ale też lubię bardzo z pomidorkami koktajlowymi. Taki makaron, po prostu pomidorki, pietruszka, wiadomo, czosnek, wino i tak dalej. E, no i ostatnio w Lidlu, Lidlu był taki sos pomi- z pomidorów koktajlowych, więc właśnie pomyślałam, że może do tych krewetek by smakował fajnie. Więc tam pomidory, tu pomidory. Pomidory chyba są dobre na zajady, więc może w końcu mi ten zajad by zszedł. No ale zobaczymy, zobaczymy, czy w ogóle będę robiła te krewetki. A i jeszcze chciałam Wam powiedzieć o jednej rzeczy, bo ostatnio y, i dzisiaj przez cały dzień też do, do sprzątania, teraz do gotowania y, i wczoraj i ogólnie przez ostatni czas, bo to bardzo długa książka, y, słucham sobie Kasztanowy Ludzik y, Soren Sveistrup, nie chcia, Sveistrup, nie chciałabym przeinaczyć, bo to jest chyba duński albo czeski, Boże czeski, tak, e, szwedzki autor, no na pewno e, z tamtych e, rejonów.
E, I e, my, my dostaliśmy tą książkę od, oho, od e, brata mojego męża na święta rok temu, ale ona chyba jest u naszej teściowej, bo ją pożyczaliśmy.
Bo wtedy jeszcze nie pracował w wydziale.
E, no ale właśnie zobaczyłam, że ona jest też na Empik Go, więc ją sobie puściłam. No i tak jak mówię, ona jest bardzo długa, już jestem na sto dziesiątej części ze stu czterdziestu jeden, więc sama końcówka przede mną, ale mogę Wam bardzo polecić. Co prawda jest tam bardzo dużo imion i nazwisk właśnie takich szwedzko-duńskich, których ja się do końca nie łapię, bo chyba cała, cała sprawa się dzieje w Kopenhadze, więc w Danii. I, i czasami muszę się pięćset razy zastanowić, o kim mowa, ale ogólnie naprawdę bardzo fajny taki kryminał. On też ma bardzo dobre opinie i ja sobie słucham go, słuchajcie, na prędkości jeden dwadzieścia pięć i jest spoko ta prędkość, a trochę szybciej. No i ta osoba czyta, Krzysztof Plewak-Szczerbiński i no i fajnie czyta. Nie przeszkadza mi to, jak on czyta, więc spoko. No i cała akcja, wszystko bardzo zachęcające. Zobaczymy, jak się skończy, to jeszcze będę dawała znać. No i tak jak mówiłam, nie robiłam już krewetek, ale zjedliśmy, słuchajcie, był cały garnek pomidorowy, zjedliśmy pół garnka. Wyszła skromnie, nieskromnie mówiąc, bardzo dobra. Jak coś, to dawałam, no oprócz tego, że bulion był po prostu dobry, to dawałam puszkę arabiaty i puszkę bazylii. I to takich, o, zaraz wam pokażę. Arabiata była z tej serii Italiamo, ona jest chyba z Lidla, a bazylia była z tej serii Gusto Bello, ona chyba jest z Biedronki, ale jak jest tydzień włoski w Biedronce czy w Lidlu, to właśnie takie pomidory są. No i dałam też taką łychę mascarpone, mniej niż pół opakowania. No i przepyszna była naprawdę. I już e, nic więcej na obiad nie jedliśmy. Ja się zajęłam montowaniem, ale już jest za późno, już dzisiaj nic nie wrzucę znowu, niestety. Ale już na jutro jest zmontowane i na pojutrze też jest zmontowane. E, a teraz jedziemy jeszcze na wycieczkę, bo musimy coś zawieźć do Piotrkowa. Więc e, taka sytuacja. Jeszcze mam całą, słuchajcie, bluzę w pomidorowej, bo e, siadałam i zamoczyły mi się troczki i poleciały i w ogóle. Ale Łukasz, mąż, mi powiedział, że i tak jestem piękna. Tak mi mąż. Więc e, jak świnka Karolinka, to po całości zabieramy mostowiaka i salsę. Teraz go przezywam. O Jezus, no nie, nie będę tego robić. Bunieczku, jesteś piękny i tak. Mimo że wyglądasz jak koza. Postawię was tutaj na chwilę. Ubiorę szybko płaszcz, bo już mąż mi się niecierpliwi.
I, no i chyba zabiorę was. A co tam? Może się, może będzie coś ciekawego się działo. Słuchajcie, dojechaliśmy właśnie do Piotrkowa i myślałam, że tu będzie coś widać, ale dalej nic nie widać. Może po prostu zapalę światło. O. Dojechaliśmy właśnie do Piotrkowa, bo Łukasz ostatnio ma taki napięty okres w pracy i chyba zresztą wam mówiłam. No i po prostu musiał coś przywieźć, a żebyśmy po prostu, żeby nie jechał sam, bo to jest tak z czterdzieści minut od Łodzi, więc żeby nie jechał tej trasy sam, no i żebyśmy trochę też mieli szansę spędzić razem czasu, bo już jest, wiecie, po dwudziestej, jak nie dwudziesta pierwsza. No to zawsze jak musi jechać, no to jadę z nim. No jak widzicie, Wesoła Ferajna również jedzie z nami. Bourbon właśnie spędził e, całą drogę mi na kolanach, salsa z tyłu. I tak to, e, tak to wygląda. No on tutaj teraz zostawia i po prostu za chwilę będziemy wracać. Słuchamy sobie kasztanowego ludzika w drodze, więc e, na początku troszkę sobie tam rozmawialiśmy, wiecie, jak tam no minął dzień, co dzisiaj robiliśmy. No właśnie teraz e, słuchamy. E, no, więc po prostu e, jako kochająca żona postanowiłam, że, że jeszcze pojadę z nim, e, żeby po prostu, e, no wiecie, no to jest tak, no mało fajne jechać taką trasę samemu, smutno, tak, a, a i wróciłby o takiej godzinie, że już praktycznie w ogóle byśmy się nie widzieli. Więc lepiej tak. Mostowiak jest z nami. On, słuchajcie, te, teraz jeszcze stwierdziłam, że on wygląda jak taka owca, co ma takie uszy oklapnięte i jeszcze tę, tą fryzurkę na górze, więc to jest po prostu wielkanocny bourbon. O, to jest wielkanocna e, odsłona bourbona. No. Już po prostu się, słuchajcie, z tego śmieję, bo już wszy-, wszystkie złe rzeczy, po prostu powinnam się bardziej zdenerwować na tą kobietę, nie zapłacić jej przede wszystkim i, i powiedzieć jej dobitnie, co myślę. No a później, i teraz czuję, wiecie, wyrzuty sumienia, że tego nie zrobiłam, a jakbym to zrobiła, to bym czuła wyrzuty sumienia, że to zrobiłam i że na przykład jej było przykro czy coś. O, człowiek jest dziwny, człowiek jest dziwny. No dobra, słuchajcie, Łukasz właśnie przychodzi, więc my wracamy do Łodzi. Łukasz przychodzi i wracamy do Łodzi.
Busiu.
No i, a, i taki nasz wieczór. Pewnie wrócimy, to po prostu będziemy się kłaść. Mostowiak jest z nami. Jest dobrze. Więc ja się z wami już żegnam. Do zobaczenia jutro. Pa, pa!